Hej Wam! Dzisiaj będzie mniej mnie, a chciałam Wam pokazać piękne lalki, które do mnie przyszły. Tu jest jedno opakowanie. Tu mam zaraz drugie. I otworzę to z Wami. Tusiaczku, odsuń się. Pomożesz mi. To ogólnie będą prezenty dla mojej kochanej teściowej na święta. Ona lubi takie rzeczy. I postanowiłam, że poszukam i znajdę jej takie, wiecie, stare lalki porcelanowe. No stare, nie stare. Nie wszystkie są aż tak stare. Ale sami zobaczycie, jak się oczywiście dostanę do tej paczki. O, zapakowana, poczekajcie chwilę. Okej, dokopałam się. I uwaga, uwaga, uwaga! Wow, jakie to jest piękne. No po prostu śliczne. Jak pachnie ładnie. Bo pani tutaj wypsika, zobaczcie, pokażę wam tak bokiem, należąco. Tak, Tosia daje jej buzi. Przestawię was, żebyście mogli zobaczyć. Piękna lalka po prostu. Śliczna i to nie koniec, to nie jest jedyna. Po prostu zobaczcie na te detale. Tutaj ma nawet taką spinkę. No piękne cudo, po prostu. Tak się cieszę, że mi się udało znaleźć takie piękne lalki. To jest dosyć duże. No śliczna jest. Śliczna. I tak, tutaj jest jeden okaz pięknej lalki. Ale to nie wszystko. O, bo tu mam kolejny karton. Będę Wam po kolei wyciągać i pokazywać, co tu mam. Tutaj mamy taką piękną damę. Zobaczcie. Będę Wam kładła na ziemi, bo na stojąco ciężko mi. Tutaj taką. Na koniec Wam zrobię taką przebitkę. Taka jedna. Kolejna. Tutaj mam kolejną. O Jezu, jakie to jest piękne. Ja nie sądziłam, że one takie duże będą. Ta jest śliczna. Zobaczcie. Taka pani. No po prostu śliczny. Każdy szczegół jest tutaj dobrany, dopasowany do tej sukieneczki. No wszystko jest piękne. Kolejną mam normalnie w rozmiarze XXL. Zobaczcie, jaka ona jest duża. Ja już tutaj, wiecie, zobaczyłam sobie wcześniej, zanim wam pokazałam. I tak wygląda. No cudowna. Tu ma kapelusz oczywiście. Tutaj się zakłada. Moja teściowa, myślę, będzie bardzo zadowolona. Tak wygląda. I ona jest bardzo, bardzo duża. Tego się nie spodziewałam, że ona będzie aż tak ogromna. Ta suknia jest na takim specjalnym kole. No piękna lalka po prostu. Śliczna.
I tutaj mam jeszcze takie mniejsze. Jejku, ale mam prezent dla teściowej. Tu jest stojak do tej dużej lalki. Wszystko pięknie zapakowane. I tutaj mam takie malutkie. Zobaczcie. Ja ogólnie myślałam, że te lalki będą mniej więcej takiego, wiecie, wielkości, bo nie patrzyłam. Proszę mi tu nie gryźć. A one są ogromne, tylko te są takie malutkie. To są lalki kolekcjonerskie, wiecie, z każdego kraju. Zobaczcie z mojego palca, ale niestety wypadek przy krojeniu. I tak, taka jest. Tutaj kapcia zgubiła, no ale nie ma się co dziwić. I kolejna, tutaj jest chyba peruwianka. Tak wygląda. Też to są piękne lalki. Wszystkie są jak nowe, w ogóle niezniszczone. Taka laleczka. Tutaj kolejna, chyba szkocka to jest, bo sądząc po kracie, to jest szkocka lalka. Tak, wszystkie są z francuskiego Vinted. Udało mi się znaleźć na francuskim Vinted takie okazy. A więc lalka porcelanowa pochodzi z Francji i tam też udało mi się znaleźć takie piękne rzeczy. To się oczywiście nowe zapaszki musi poczuć, tak? No powąchaj, co tam czujesz? Ładna pani? Co to? Co to? Kolejna, jeszcze dwie. O, wybaczcie, proszę tutaj dupkę schować. Muszę się przestawić na te lalki. I tutaj mam jeszcze dwie takie. Taką. I tą chyba sobie zostawię z racji tego, że byłam w Japonii. To powiem Wam, że ta laleczka mnie urzekła i chyba ją sobie zostawię. Teściowa musi mi wybaczyć, bo to po prostu podbiła moje serce ta laleczka. Ona jest tak piękna, tak cudowna, że ogólnie chciałam sobie kupić w Japonii takie lalki, ale były strasznie drogie. A tutaj znalazłam taki zestaw, jak ten, tu Wam tutaj wkleję screeny, która po ile kosztowała, więc będziecie mogli sobie zobaczyć, że to nie jest żaden fake i naprawdę można piękne lalki znaleźć nawet na Vinted. I to porcelanowe, to jest porcelana. Ja Wam tutaj wrzucę zaraz przebitki, jak to wygląda. Jeszcze raz zobaczcie, no cudowne lalki, a nie wydałam majątku na nie. Po prostu szok, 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 szok.
I to by było na tyle. Mam nadzieję, że lalki Wam się spodobały. Jak ktoś jest takim, wiecie, pasjonatem lalek, to wie, o czym mówię. Moja teściowa jest, już to powtarzałam, nie wiem który raz, ale to dla niej. Mam nadzieję, że jej się spodobają. Dostanie taki prezent na święta i będzie mega zadowolona. Jestem trochę niewyjściowa, ale to nic. Tusiaczka zmęczona jest, tak? Zmęczony piesek. Zaraz się pobawimy, tak? I ja Was żegnam i zapraszam na inne moje filmy. Do zobaczenia. Bye!